Jest to taki przełomowy dzień.
piętnaście lat jak, jak latam, to chyba się na to chwilę przygotowywałem.
Wielka chwila dla mojej jednostki.
E, ogromne przeżycie. E, czekaliśmy na to wiele lat i wreszcie są.
W mojej ocenie jest to bardzo symboliczny moment dla sił powietrznych.
Przyleciałem Iskrą, ale już właśnie w tej chwili rozmawiamy na tle polskiego mastera.
The Polish plane, the Polish M three forty-six is the most advanced M three forty-six we produce.
Myślę, że było warto. Przez te wszystkie lata, w zasadzie powiem Ci szczerze, że piętnaście lat jak, jak latam, to chyba się na to chwilę przygotowywałem. Co będzie dalej, na pewno będzie fajnie, ale ten jeden moment to jest to, na co czekałem. Ja personalnie i cała jednostka. Przekraczając granicę, pierwsze co zrobiłem, to położyłem naszą flagę na, na hada, tutaj z przodu, na kokpicie, po to, żeby zaznaczyć, że właśnie wróciliśmy na polską ziemię, z ziemi włoskiej do polskiej, nasz pierwszy samolot. A jakie to jest uczucie? A gęsia skórka ciśnie się do krtani, brak słów, naprawdę wspaniałe uczucie. Pierwszy raz na polskim niebie. Tak też się przywitałem z kontrolerami, że właśnie jesteśmy pierwsza komunikacja z polskim kontrolerem na polskim niebie, na polskim samolocie. Wspaniałe uczucie. Każdemu życzę to, żeby się tak mu spełniło jak mi.
Well, uh, it's, it's nice because, uh, you know, we have a very close culture, and so the way we are trained and the way we talk in the cockpit is exactly the same uh, everywhere for us and for them. So it was really easy and very fun. The Polish plane, the Polish M three forty-six is the most advanced M three forty-six we produced. So it's, uh, it's uh, very effective in training, and you know, I've been flying this for the last three months for testing. It's a very nice aircraft. Uh, all the features that it has are uh, up on the top of all the trainers around the world. So I would say it's great. It's very, it's really nice. And taking it here was uh, a pleasure and an honor. Great honor to fly with the Polish flag, you know.
Uh, the Iskra team were perfect information, obviously, uh, much better than me. But I try, we try to keep uh, the formation together, and, and it was a, a great emotion to fly with the Polish flag uh, on the side of me and break the formation for first and land first here in, uh, with the M three four six in uh, Dublin. It was a great honor and great pleasure.
Jest to taki przełomowy dzień, przede wszystkim dlatego, że kończy się jakiś okres w życiu, kończy się szkolenie, oczekiwanie, przygotowanie na to, żeby ten samolot w Dęblinie był, a zarazem początek. Od jutra pracujemy nad tym, żeby te samoloty wprowadzić do Polski i, i, i szkolić. Ten lot był jednym z takich bardzo spokojnych lotów. Przede wszystkim bardzo dobrze przygotowany od początku. I mieliśmy szczęście co do pogody, ale szczęście sprzyja lepszym, więc piękne widoki po drodze nad Alpami, słoneczne Włochy, później e, lekkie chmurki e, nad częścią austriacką i później znów piękna pogoda w Polsce. Bardzo cieszę się, że jestem w domu, jest to, e, no, jest to piękna chwila, no, należy się cieszyć, ale tak jak mówię, nie, nie myślimy o tym, co, co do tej pory, teraz już myślimy o tym, żeby, żeby wprowadzać ten samolot i dalej do przodu.
Miałem ogromną przyjemność powitać samoloty w powietrzu przylatujące do Polski. Ogromne przeżycie. Czekaliśmy na to wiele lat i wreszcie są. Dwa pierwsze samoloty wylądowały tu w Dęblinie. Mam nadzieję, że kolejne również będą przylatywały do Dęblina zgodnie z planem.
Wielka chwila dla mojej jednostki. Ja jestem tu nowy, samolot jest nowy. Coś wspaniałego, wspaniałe uczucie. Czekaliśmy z utęsknieniem, no i są. Teraz dalszy ciąg, czyli sprawdzenie i zobaczymy, jak to będzie dalej się, mam nadzieję, dobrze prowadziło. Powiem tak, jesteśmy w pełni przygotowani na to, żeby te samoloty przyjąć i eksploatować. Oczywiście są rzeczy, które pewne, pewne rzeczy są w toku, czyli dalej szkolimy ludzi, e, zarówno pilotów, jak i personel techniczny. No i tyle, po prostu wszystko idzie na razie zgodnie z planem, przynajmniej z naszej strony.
Dowódco, melduję przywrócenie samolotu numer zero trzy do Polski.
Jesteśmy świadkami dzisiaj bardzo ważnego wydarzenia dla czwartego skrzydła lotnictwa szkolnego, a mianowicie wylądowania dwóch pierwszych samolotów M trzysta czterdzieści sześć Master. W mojej ocenie jest to bardzo symboliczny moment dla sił powietrznych, ponieważ będzie to miało kapitalne znaczenie dla szkolenia przyszłych pilotów, szczególnie na uwadze mam tutaj pilotów F szesnaście. Myślę też, że bardzo ważnym elementem i aspektem jest właściwe wdrożenie systemu szkolenia nie tylko eksploatacji samolotów, które właśnie przyleciały i wylądowały na lotnisku w Dęblinie, ale całego systemu zaawansowanego szkolenia lotniczego, przede wszystkim skierowanego i dedykowanego dla pilotów, którzy w przyszłości będą realizowali loty w jednostkach lotnictwa taktycznego na samolotach F szesnaście.
Przyleciałem Iskrą, ale już właśnie w tej chwili rozmawiamy na tle polskiego Mastera. Dla nas to była ogromna frajda spotkać te samoloty nad polską ziemią. Lot był bardzo przyjemny, pogoda sprzyjała, przechwycenie nie sprawiło żadnych kłopotów. Przylecieliśmy tutaj nad lotnisko, wprowadziliśmy mastery, które będą tutaj u nas służyły przez najbliższe lata. Jedyny problem to zmierzch, który zapadał. Musieliśmy się wyrabiać przed, przed zapadającym zmrokiem. Dla mnie, dla pilota z Iskry, jest to, jest to chwila pewnej zadumy, że pewna epoka odchodzi już jednak do przeszłości i my już, starzy piloci, którzy nie będziemy się szkolili na tym samolocie, musimy kiedyś odejść, odejdziemy do przyszłości i życzymy naszym kolegom e, ogromnej satysfakcji w wykonywaniu lotów na tym nowym samolocie, na, na Masterze.
No i stało się. Ta szczęśliwa chwila, kiedy pierwsze samoloty dla Polski M trzysta czterdzieści sześć Master wylądowały w Dęblinie i od tego dnia, od tego momentu będą mieszkały w takich wspaniałych hangarach.